Dobra, idziemy robić spanie, widzowie. Miarka się przebrała. Dzięki, Niemczyk, za kolejne 10 zł. Ej, weź wyślij od razu takiego dużego donata za 5 dych czy coś takiego.
Eryk Połykowski, 3 złote.
A nie takie małe wysyłasz.
Pozdrów Pawła Urbaniaka, starego kawalera.
Pozdrawiamy Pawła Urbaniaka, starego kurwę. Dzięki, szefie, za donata. Pozdrawiamy Pawła Urbaniaka. Starą prostytutkę. Dzięki, szefie.
Tomasz, 3 złote.
Tomasz wpierdol.
Dla Robalini na operację, bardzo mi smutno, że tak cierpisz i chcemy dołożyć się też. Bardzo dużo szczęścia życzę na operacji.
Filip Wolowiec wpłacił 2 złote.
Kurwa, ja nie będę miał żadnej operacji, ty psychopato.
Hitler, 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 Niger.
Ja nie jestem chory na nic, że operację będę miał. Ty jesteś, człowieku, pierdolnięty na głowę, że wymyślasz takie rzeczy.
A na linii 3 złote. Pedał Niger cwe mi do gazu jak zyc.
Eee! Nie, zaraz będzie koniec spania, jak takie donaty będą leciały. Zaraz będzie koniec, obiecuję wam to. Ja nie będę się z durniami użerać. Jesteście... Uuu, 5 dyszek wleciało od szefa. Zamiast
Podkreślenie X Angelo podkreślenie 50 złotych.
Tomasz Problem wpłacił 2 złote.
Daj moderatora.
Niger, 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 O, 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 O.
Dzięki za 50 zł, szefie, jesteś najlepszy. Daj linka do kanału, to ci dam moderatora wtedy. Bo linka do kanału nie dałeś, to nie mam jak ci dać.
Filip Wolowiec wpłacił 2 złote.
Robalini śmierdziel 3 złote.
Dobra, idę spać.
Pan Tadeusz wszedł pierwszy, drżącymi
Kiedy live wieśniaku?
Ała!
rękami drzwi za sobą zamyka, och.
A zamknij ta mordy.
Nareszcie sami, ach, Zosiu, ach Zosieńko, jak mi niewygodnie, popatrz, jak mi odstaje, spójrz no na moje spodnie.
Och, Zosiu, Zosieńko, ty szmato jebana. Dzięki za serce na głowę.
Zosia łzy rzewne roni i za pierś się chwyta.
Fiuta było widać, zakończ live'a. No na pewno. Ty, czapkę TikTok dostałem. Dzięki za czapkę TikToka, szefie, jesteś najlepszy. Wylizałbym ci pięty za tą czapkę. X Marcinos 33. Jesteś najlepszym szefem. Dobra, widzowie, zdejmuję okulary, idziemy robić nocne spanie. Mam nadzieję, że nie będziecie mnie nękać. Jeśli będziecie mnie nękać, to będą problemy z wami. Żaden wacek mi nie stoi, dajcie mi spokój. Jesteście zwykłymi oszustami.
Malwina, 3 złote. Bardzo mi przykro, że jesteś chory. Trzymamy cię w myślach. Powodzenia na operacji, życzę dużo szczęścia.
Ja pierdolę. Ja nie będę miał żadnej operacji. Nie jestem na nic chory, powtarzam. Ja nie mam utworzonej żadnej zbiórki. Ja nie jestem chory żaden.
Ziomus, 2 złote. Robalini bez ubrań jest zabawiany przez Marka.
Dostajesz kurwa bana, nie wkurwiaj mnie. Zaraz będzie koniec live'a. Już mnie to wkurwia. Piszecie, że jestem jakiś chory, że zbieram jakąś zbiórkę na operację. Weźcie się leczcie na psychopatię. Bo jesteście chorzy.
Niemcy, 7 złotych. Elo.
Dzięki za 7 zł, szefie.
Paweł wpłacił 2 złote. Cześć, Adolf Hitler najlepszy.
Ej! Adolf Hitler jest najgorszy, bo on gazował. I mu przyszedł rachunek za gaz duży. Weź się, człowieku, ogarnij. Jesteś, człowieku, skończony zaraz. Za takie żarty.
Filip Wolowiec wpłacił 2 złote. 55. Oto na prawo widać liczne szlachty grono, pewnie ich przed sejmikiem na ucztę sproszono. Czeka nakryty stolik, nikt gości nie sadza, stoją kubkami, każda kubka się naradza. Patrzcie, iż w każdej kupce stoi w środku człowiek, 60 z którego.
Człowieku, ty jesteś jebnięty jakiś. Filip Wołowiec, weź się kurwa lecz, chłopie. Wysyłasz jakieś pojebane historie. Jak jesteś chory, to idź do lekarza, nie wkurwiaj mnie.
Paweł Urbaniak, 3 złote. Robalini fajne zakole ha ha ha.
Ja nawet nie mam zakoli, kurwa frajerze. Jedyne zakola jakie są, to twojej starej na piździe wyrosły.
Daniel, 3 złote. To jest na zbiórkę na operację. Kochamy cię i czekamy na wyniki badań.
Kurwa, jak ja żadnych badań nie robiłem nawet. Człowieku, ty jesteś jakiś psychopatą, ja to zgłoszę na policję. Bo wy piszecie, że ja jestem chory, zbieram na zbiórkę jakąś.
Gołoniarz wpłacił 2 złote.
A to jest nieprawda.
Józef Piłsudski, 3 złote.
Robalini kiedy live, Robalini kiedy live, Robalini kiedy live, Robalini kiedy.
Robalini ściągaj ten sweter o. Niger.
Ja nie mam żadnego swetra. Nie, zaraz kończę live'a za te donaty, co wysyłacie. Że mam na sobie sweter, że jestem na coś chory i tak dalej. Miarka się przebrała.
Robalini śmierdziel, 3 złote.
A, śmierdziel, no.
Robalini, mamy nadzieję, że operacja się uda, a cel zbiórki zostanie zapełniony. Trzymam kciuki z rodzinka za ciebie.
Kurwa, człowieku. Ja nie będę miał żadnej operacji. Ja nie jestem chory. Nie wkurwiaj mnie.
Wacek, 3 złote. Oby się operacja udała, trzymamy kciuki.
No zaraz
Filip Wolowiec wpłacił 2 złote. Kończył. Czekają wszyscy.
Spierdoloj.
Analny badacz, 3 złote. Mam nadzieję, Patryk, że operacja przebiegnie pomyślnie, tylko zastanawia mnie jedna rzecz, dlaczego ukrywasz chorobę przed widzami, jak i tak już wszyscy wiedzą, że jesteś chory i zbierałeś pieniądze, żeby opłacić badania i operacji.
Ty jesteś, człowieku, jakiś chory, ja nic nie zbierałem na żadne badania.
Ja nie jestem chory żaden, to ktoś się podszywa pode mnie. Ja nie jestem chory, nie będę miał żadnej operacji.
3 złote. To jest na chorobę. Bardzo trzymamy kciuki. Kochamy cię, robaku. Przeżyjesz tą operację.
Ty jesteś gościu jebnięty. Skąd wy macie takie informacje? Na czacie macie napisać teraz. Skąd?
Perwix wpłacił 2 złote. Życzę powrotu do zdrowia, masz tutaj trochę na operację.
Nie, oni są jacyś jebnięci.